Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiejszym tematem będą symbole narodowe Polski. Na początku z- przeczytam Wam wierszyk. Słuchajcie uważnie. Jestem Polakiem, jestem Polakiem i się tym szczycę, że kocham kraj swój, miasto, dzielnicę. Lubię swą flagę biało-czerwoną i orła w godle z piękną koroną. Ślicznie. I zadam Wam teraz pytania. Jak nazywa się nasza miejscowość, w której mieszkamy? My na przykład gdzie mamy przedszkole? Nazywa się miejscowość Lubin. Pięknie. Ale każdy może też mieszkać gdzie indziej. Może na wiosce, może gdzieś w mieście. A jak nazywa się kraj, w którym żyjemy? Polska. Ślicznie. A co jest znakiem, symbolem, znakiem plastycznym Polski? Flaga, godło. A gdzie wiesza się godło? Czy jest w naszej sali? I jak wygląda? Co przedstawia? Zobaczcie. Tutaj mamy właśnie godło. To jest godło. Ono wisi w naszej sali w przedszkolu. O, a co tutaj jest? Właśnie to jest orzeł. Pięknie. To jest właśnie orzeł, symbol właśnie godła. I tutaj mamy jaką flagę? Jakiej, jakiego to właśnie, jakiej narodowości? Naszej polskiej. Tak, to jest flaga nasza Polska, czyli biało-czerwona. Ślicznie. Powtórzyliśmy sobie. A teraz zaśpiewamy sobie nasz hymn narodowy. On jest bardzo poważny, więc trzeba wstać na baczność. Zobaczcie, na baczność, nie śmiejąc się, nie wygłupiając, tylko ładnie stoimy i śpiewamy nasz hymn. Razem ze mną możecie. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany. Słuchaj jeno, ono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Pięknie. Zaśpiewaliśmy nasz hymn. Właśnie, ślicznie. I teraz posłuchajcie jeszcze krótkiej rymowanki, której możecie um- nauczyć się na pamięć. Mieszkam w Polsce, jestem Polakiem, jestem dobrym przedszkolakiem. I na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za zajęcia i pozdrawiam.